Oglądaj W B W na żywo. Bilety i pay-per-view na w b w freestyle kropka p l.
No to jedziemy. trzy, dwa, jeden. trzy, dwa, jeden. Okej, zacznie Bekonik. Temat dla Bekona. Bombardino Krokodini. Wrocław, jako że to jest pierwsza właściwa walka dzisiejszego wieczoru, proponuję odliczyć od pięciu w dół. Avens, szykuj jakiś beat, a my odliczamy. Pięć!
Wow, łapy, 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 łapy! Wow, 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 wow. Bombardino Krokodilo tu wlatuje, kurwa mać! On nie wie, co to jest, no bo ma już trochę lat! Ej, to jest proste, kiedy wpadam, napierdalam sobie, no i zaraz cię poskładam! To proste, kiedy wpadam, no to jesteś tutaj człowiekiem! Ej, to jest dziadek czy jakiś tiktoker? Kurwa, ja już nie wiem! Kiedy wpadam, no to kurwa wpadasz tu na glebę! To proste, kiedy wpadam, to jest kurwa prosta kmina! Wyglądasz, jakbym przyjął, kurwa, krokodyla w żyłach! Chodzę, no to tak nawijam! Jak pada bekonik, no to jest kurwa inna przyjaźń! To jest tak, jak wpadam, daj mi pożyć! Jego używanie jako mięso, to był krokodyl! Chodzę, napierdalam, kurwa! Ej, co jest chuje? Jebany dziadku, ja cię bombarduję!
Pięć!
Napierdalam tu człowieku! Niepotrzebne pięć sekund!
Przejście! Syn młynarza po roku na Kiribati!
Yo, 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 yo.
Łapy, łapy, łapy!
Przede wszystkim się spóźnił, pojadę debila, bo jeszcze robił laskę u Mila. O, no i dobrze, nie słuchaj. Czekaj, czekaj, czekaj. W sumie tutaj Michał się nie boi. Milu, weź go wyruchaj, może się uspokoi. Michał potrafi, weź go wyruchaj na Kiribati. O, to niezła rozkmina, Kiribati, młynarz i moja dziewczyna. Yo, jadę jak optymista i pan Michał z uszatej korzysta. O, jadę tu debilu, nikt by cię nie znał, kurwa, gdyby nie Milu.
Dobra.
Jadę i potrafię.
Jeszcze, jeszcze.
Dobra, kurwa, dawaj, w rapie.
Wow, wow, wow. Ja się spóźniłem, wchodzę tu na pętli! Panie Michale, jak tam alimenty? To jest tak, jak wpadam, napierdalam do tej! On ma alimenty, mimo że to impotent! To jest tak, jak wpadam, napierdalam, no i rozpierdalam dziadka, mówię mu narra! To jest tak, jak wpadam, weź mnie lepiej poznaj! Dziwko, to nie TikTok, to kurwa Wrocław! Elo, wchodzę, napierdalam, jesteś dla mnie marną ścierą!
Pięć!
To jest tak, jak wpadam, to cię ogarniam! Rzuć riposta, a nie pisany punchline!
Przejście! Ostatnie!
Yo, alimentów nie płacę, bo kozaczę, a twojej matce nigdy nie zapłacę! I to będzie takie durne! Nie zapłacę tej twojej starej kurwie! Michał potrafi! Oszczędzam alimenty, żeby wysłać uszatą na Kiribati. Yo, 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 yo! Ej, w sumie alimenty, niezła rozkmina, jeszcze mi nawiń, kurwa, że mam syna.
Pięć!
Yo, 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 yo! Czekajcie, Michał coś jeszcze tutaj rzuci! Nawet mój syn, kurwa, nie jest aż taki głupi!
Koniec! Okej, okej. Chłopaki, przodem do publiczności.
Milu, przestań, przestań, Milu.
Szanowna publiczności, czy w tym starciu lepszy był pan Michał? Czy może stojący po mojej le- lewej Bekon? Jeszcze raz, Bekon? Czy pan Michał? Jak dla mnie jest porównywalnie. A co na to jurorzy? Chłopaki, trzy, dwa, jeden. Bekon jednogłośnie! Bekon przechodzi dalej. Bekon, Bekon, Bekon!